Siemano, z tej strony Uran i witam was na koncie mojego widza Pisarz 2019. Poprosił mnie on, żebym zrobił opening wszystkich skrzynek i rzeczy z Alei Pucharków oraz żebym też zakupił jakiegoś skina, ale to się dowiecie za chwilę, o co chodzi. Właśnie na jego koncie. Więc zaraz się do tego zabieramy, a tymczasem zostawcie łapkę w górę. Będę wam za to bardzo wdzięczny, być może uda się pobić rekord z wcześniejszych filmów. Zobaczymy, wszystko zależy od was. Oraz jeśli jest ktoś nowy na kanale, zostawcie suba, najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy nie przegapicie żadnych przyszłych filmów oraz live'ów. Gdy ja to nagrywam, jeszcze nie ma 800 widzów, gdy to oglądacie, już być może jest, ale jeśli nie, albo nawet jeśli tak, to po prostu zostawcie łapkę w górę. Lecimy dalej z tymi subami, zobaczymy, ile nam się uda wbić. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Na razie zróbmy taki przegląd. Trzy duże skrzynki, 33 zwykłe. To już możemy sobie odebrać stąd. W sklepie mamy coś za darmo. Zobaczmy, kaska. No kaskę oczywiście weźmiemy sobie, jak za darmo to oczywiście. Aleja Pucharków. Pisarz 2019 zbierał rzeczy z Alei Pucharków od 2600 tych punktów, pucharków, aż do 4000, no więc będzie sporo rzeczy do odebrania, naprawdę. Aż dwie postacie. No więc ja się mega cieszę, że przynajmniej o te postacie się wzbogaci konto, ale być może też coś wypadnie. Na początek zobaczmy, czego mu brakuje. A, dobra, czego mu brakuje, tak. Bu i Tika mu oczywiście odbierzemy. Nie ma żadnej fioletki z tego, co widzę. Ma jednego czerwonego i nie ma żadnego żółtasa. No, myślę, że na fioletkę jest dość duża szansa. Zobaczmy, ile te szanse dokładnie wynoszą. Na fioletkę, czyli to jest epicki zadymiarz 0,5. Czyli z co 200 skrzynki powinien taki epicki zadymiarz wylecieć. My takich skrzynek mamy może nie 200, a właśnie zablokujemy sobie zaraz zapraszanie, żeby nam nikt nie spamował. My takich skrzynek może nie mamy 200, ale mamy 36 i jeszcze parę z Alei Pucharków, czyli będzie ich około 40. Czyli mamy szansę 1 do 5, czyli jakieś mamy aż 20% szans, że wypadnie nam dzisiaj epicki zadymiarz. Przynajmniej jeden. No więc zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze słowem wstępu zapraszam Was na naszego Discorda, link oczywiście w opisie, oraz do naszego klubu, w którym właśnie pisarz jest. Już Wam pokazuję klub. 2013 miejsce, 213 miejsce, nie 2000, 213 miejsce w Polsce, Zakon Świtu. Aktualnie jest on full, bo jest tak tyle ludzi chce do niego dołączyć, że niestety nie wyrabiamy, wszyscy są mega aktywni, nie ma kogo wyrzucić. Ale jeśli będzie wolne miejsce, to zapraszam Was. W zaproszeniu napiszcie, że jesteście moim widzem albo coś takiego, bo to jest klub tylko dla moich widzów. Dobra, już nie przedłużamy, zaczynamy. Więc dobra, lecimy z małymi skrzynkami. Bardzo bym chciał jakąś postać wydropić, bo widać tutaj, że pisarz się bardzo starał, długo zbierał te rzeczy z Alei Pucharków i długo zbierał te rzeczy bardzo. No więc zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że coś dropnie. A, jeszcze byłem poproszony, żeby zakupić skin. Zaraz wam wszystko powiem, jak już pójdziemy do sklepu sobie po tych skrzyneczkach. Jaki skin wam pokażę.
Właśnie w sumie jaki skin to nie do końca jakby było powiedziane, bo pisarz poprosił mnie, znaczy pisarz ma, o, 5 gemów, to lubię. Pisarz ma na YouTubie nick Filo, więc Filo poprosił mnie, żebym kupił jeden skin ze dwóch, ten, który po prostu uznał za bardziej słuszny według mnie. On po prostu będzie miał niespodziankę. O, odblokowaliśmy mu już Tarę na kolejny poziom, więc myślę, że jak zbierzemy trochę kaski, to na pewno będziemy mógł już ją sobie ulepszyć. Dobra, na pewno będziemy zbierać sobie gemy. Gemy są zawsze fajne. Ale no przede wszystkim czekamy na jakąś postać. No. Nawet fioletową. Myślę, że z każdej postaci, która by nie dropła teraz, byłby Filo zadowolony. O, gemy. Ej, gemy? Już 8 gemów poleciało, albo nawet więcej? Dobra, tak czy siak, no gemy oczywiście lubimy jak najbardziej. O, podwajacz żetonów to już w ogóle lubimy. Dobra, jeszcze weźmy teraz może dużą. Monety, Daryl, Tara. Tara dobrze, że sporo leci, bo Tara jest jedynym mitykiem właśnie aktualnie na koncie tutaj właśnie pisarza. Dobra, wiecie co? Trochę tych skrzynek, teraz może pójdźmy do Alei Pucharków. Zobaczmy, co tutaj się na nas czeka. Kaska oczywiście. Skrzynka zadymiarza, tak? Dobrze przeczytałem? Tu jest skrzynka zadymiarza? Penny, gemy. O, gemy. Zobaczcie, jak wydropiło fajnie. Ta skrzynka nazywa się... Tak, skrzynka zadymiarza po prostu. O, nie powiedział mi, do czego mam brać punkty w sumie. A ile dużo będzie tych punktów? 25, 25, 75, 75. Dobra, nie powiedział mi, ale zobaczmy. Gdybym ja był nim, to bym na pewno chciał sobie... Chyba tą Tarę, no bo w sumie jedyny nasz mityk. To ja bym chyba wszystko chyba dam do Tary, no. Myślę, że się nie obrazi. Tarę zawsze mieć spoko na wyższym levelu. A teraz pierwsza postać. Może nie ze skrzynki, ale na pewno będzie o jeden numerek więcej na koncie. Zobaczmy. Tutaj 17 już jest. Było 16, jest 17, więc wszystko się zgadza, plus 1. Dobra, może postarajmy się, żeby wydropiły jeszcze ze dwie postacie, przynajmniej tamta z Alei Pucharków i jeszcze jakaś jedna ze skrzynek. Zobaczymy. Fajnie by było w końcu coś dropnąć. Ja na swoim koncie niestety mam mega niefarta. Właśnie robiłem opening z okazji 800 widzów. Mimo że jeszcze tylu widzów nie miałem na kanale, po prostu nagrałem sobie na zapas, bo 21 lipca wyjeżdżam. Nie wiem, kiedy ten film wrzucę, być może oglądacie to, gdy mnie już, gdy jestem na wyjeździe po prostu. A filmy są nagrane na zapas, a być może oglądacie to jeszcze przed moim wyjazdem. Nie wiem, tak czy siak, mam już właśnie parę filmów nagranych. Kurczę, dobra, my tu sobie gadu gadu, a tutaj niestety te postacie lecą tak sobie. Ale zobaczcie, znowu mam Tarę na ekranie, w sensie tutaj w menu i tej Tary leci całkiem spoko. Być może ta uranowa zasada, że jaka postać jest w menu, to jej więcej dropi, może ma jakieś tam lekkie przełożenie na to, nie wiem, nie wiem. Mam przynajmniej takie wrażenie, może to jest, mam jakieś tylko... Może mi się tylko wydaje, ale no jakby leciało tej Tary trochę więcej, tak mi się wydaje. Dobra, teraz akurat, jak od kiedy o tym mówię, nie poleciała żadna Tara, jak na złość. Dobra, dużo monet, Rico, Penny, Boo do nowej postaci, więc spoko, że ją odblokowaliśmy. Dobra.
Dobra, może teraz odblokujmy dalej coś z Alei Pucharków. Oczywiście daję to do Tary, mam nadzieję, że się Filo nie obrazi, bo w sumie nie powiedział mi, do czego mam dawać. Kaska, 300, nice, na pewno się przyda na jakieś openingi. Znaczy do ulepszania w sumie, bo kaska jest do ulepszania, a nie do openingów. Bull i gemy. Ticket. Dobra. Więcej kasy. Wow, podwajarz jest tutaj? Za 3600? Tego nie wiedziałem. Dobra, tak czy siak. 600 podwajacz żetonów. Więc będzie mógł sobie trochę Filo pograć więcej, będzie miał więcej skrzyneczek. 14. El Primo na kolejny level można wrzucić. Chyba Bulla może też nam się uda wrzucić na kolejny poziom, w sensie już żeby była możliwość go odblokowania. To oczywiście do Tary. Będzie mógł sobie ulepszyć przynajmniej o dwa poziomy. No o dwa poziomy, bo jest 30, a potem jest 80, czyli już może ją ulepszyć. No, bo 110 to będzie kosztowało, więc może już ją sobie ulepszyć. Kaska i kolejna postać na tym openingu za 4000 pucharków, on ma akurat 4001, więc idealnie. No i tik. Już drugiego tika odbieram na koncie mojego widza. 8 na 8 z Alei Pucharków. Dobra, zobaczmy. Wszystko się zgadza, zadymiarze 18 na 27. Brakuje nam jeszcze zadymiarzy 9. Dobra, jest tik, jest i bu, więc bardzo fajnie. Dobra, zostało tych skrzynek tylko 13. Jeszcze będziemy sobie kupowali jakieś rzeczy ze sklepu, w sensie skina jakiegoś, zaraz zobaczymy, jakie tam są do wyboru. Znaczy ja wam powiem, jakie mam do wyboru ja. Dobra, ostatnie 12 skrzynek, no please, no mogłoby coś w końcu dropnąć, no. Penny, Ticket, dobra, zobaczmy, czy szanse na epickiego zadymiarza wzrosły. Gdzie są te skrzyneczki? Tutaj. Zobaczmy. Wzrosły, tak, już jest 0,54. Wow, no to w ogóle na legendę, jak on ma dużą szansę. On ma 0,1, ma jeszcze większą szansę niż ja, bo ja mam 0,1 równo, on ma 0,1 i tam jeszcze dalej 56, więc ma mega dużą szansę na legendę nawet. Oczywiście jak na legendę, to ta szansa jest bardzo mała jak coś, ale jak na legendę jest całkiem spora. Mało kaski, jakaś Nita, jakaś Shelly. No niestety. Dobra, zostawcie komentarz oczywiście i łapeczkę w górę. Ja wam z chęcią przypnę serduszko do komentarza, więc piszcie komentarze. Oczywiście to wszystko wpływa na rozwój kanału. Będę wam za to bardzo wdzięczny. Zobaczymy, czy uda wam się pobić rekord łapeczek z wcześniejszych filmów. Na wcześniejszych filmach otwierałem też megaboxy na kontach widzów, chyba nawet dwa na koncie KBM Polska, to było w ostatnim odcinku, więc możecie zobaczyć, co tam dropnęło. Oraz wydropiła nowa postać, znaczy wydropiła. Na koncie doszła jedna nowa postać, więc możecie zobaczyć. Już wam nie spoileruję, jak ktoś nie widział, to niech sobie wbije. Film jest długi, można wbić, zobaczyć, zostawić łapeczkę w górę oczywiście. Dobra. 14, Tara, nice. Barley, Barleya bardzo lubię, nie wiem, czy tutaj pisarz też. Dobra, może duża teraz.
54 golda. Bull. Pół. Rosa. I podwajacz. Na przynajmniej ten podwajacz wleciał, na przynajmniej tyle dobrze. Ostatnie 4 skrzynki, no nie. Dobra, 30, Bull, Colt. No, kurde, takie wysokie szanse są na tym koncie, ale przynajmniej mu mocno zboostowaliśmy szanse, więc podejrzewam, że jeszcze 10 skrzynek i już mu coś wydropi, nawet jemu samemu. Szkoda, że nie będzie to chyba na odcinku, chyba że zobaczymy teraz jeszcze te ostatnie skrzynki. Tick, nowa postać, nice, Daryl i ticket. Dobra, ostatnia skrzynka została. Zobaczmy, jak duża szansa jest teraz na wydropienie epickiego zadymiarza. 05472, czyli 0,55, czyli około 100 z co 170 skrzynki wydropi mu teraz epicki zadymiarz. No więc to jest mega duża szansa. Dobra, ostatnia skrzynka. No trzymajcie kciuki. Jeśli jeszcze nie zostawiliście łapeczki w górę, zostawcie ją. Może uda nam się pobić rekord z wcześniejszych odcinków z tej serii. No i lecimy. Dobra. Stuknij, stuknij. <laughs> No to stuk, stuk, no. Mało kasy, to nie brzmi dobrze. Shelly i ostatni. Tara. Kurde bele, no. Przynajmniej dużo Tary wleciało na tym odcinku. Mało gemów, mało tych, mało ticketów. Dużo kasy na pewno poleciało. No i dużo Tary poleciało. Tych dwóch rzeczy poleciało dużo. A tymczasem jeszcze wbijamy do sklepu. Byłem poproszony, żeby kupić jakiegoś skina. Któregoś z tych za gwiezdne punkty. Nie powiedział mi, jaki chce. Stać go na jeden lub na drugi. Więc tak, no Colta jest na pewno tańszy, ale mi się on strasznie nie podoba, jest taki nijaki według mnie, więc zdecydowanie bierzemy Bulla, który jest według mnie mega ładny, mega fajnie wygląda w tym. Dużo lepiej niż normalna postać, niż normalny jakby model postaci, więc kupujemy. Więc dwie postacie, nowy skin na koncie, troszkę gemów, troszkę ticketów i sporo kasy, no i sporo tary. I 1200 żetonów podwajaczy. No więc nice. Od razu ustawmy mu tutaj Bulla, żeby jak wejdzie na konto, żeby już miał niespodziankę, znaczy niespodziankę właśnie, żeby jakby już widział, co kupiłem z tej niespodzianki. No dobra, tymczasem zapraszam was do klubu. Jeśli będzie jakieś wolne miejsce, to wbijajcie naprawdę, bo warto. Klub jest bardzo fajny, szybko się rozwija, niedługo będziemy w top 200 Polska. Napiszcie, że jesteście moim widzem tam oczywiście. Zapraszam również na Discorda, tam też się mocno rozwijamy, jest coraz więcej osób. Link oczywiście w opisie. No i cóż, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pobijamy rekord z wcześniejszych filmów. Oraz oczywiście suba najlepiej z dzwoneczkiem. No dobra, no, to by było na tyle, niestety znowu nie dropnęło. Być może w kolejnym odcinku będzie mi więcej szczęścia. Szanse są bardzo duże na skrzynkę, więc mam nadzieję, że przynajmniej on sam sobie coś wydropi, potem się pochwali o tym na live albo na Discordzie. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!